Analiza Centralnego Biura Antykorupcyjnego w naszych rękach. Widzicie Państwo ten tom. Pan Sławomir Nowak, proszę bardzo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Poprosiliśmy Państwa o spotkanie, aby za Waszym pośrednictwem zwrócić się też do opinii publicznej, zwrócić opinii publicznej szczególną uwagę na bardzo ważny dokument, który też za pośrednictwem mediów ujrzał światło dzienne. W ostatnich dniach do Komisji Śledczej trafiła analiza Centralnego Biura Antykorupcyjnego na temat dotycząca prac nad nowelizacją ustawy o grach liczbowych i zakładach wzajemnych. I wystarczy bardzo pobieżna lektura tego dokumentu, aby stwierdzić, iż zawartość tego materiału, mówiąc językiem naszych poprzedników, jest porażająca. Pozwolę sobie Państwu przytoczyć tylko kilka zapisów, które będą potwierdzały w całej rozciągłości naszą decyzję o tym, iż zdecydowaliśmy się przez Sejm przeprowadzić taką uchwałę o powołaniu Komisji Śledczej, która w pełni uzasadnia rozszerzenie zakresu badania przez Komisję Śledczą całości procesu legislacyjnego dotyczącego powstawania prawa tak zwanego hazardowego o rządy SLD i PiS. Dlatego, że na pierwszych stronach analizy przygotowanej jeszcze za czasów Mariusza Kamińskiego w czerwcu 2007 roku czytamy: Projekt nowelizacji przygotowanej za czasów PiS został przygotowany tylko i wyłącznie po to, by państwowy monopolista mógł uzasadnić celowość zorganizowania przetargu na zakup urządzeń do wideoloterii, wydając w ciągu 5 lat kwotę 1 800 000 000 złotych. Dla ułatwienia na dalszych stronach tej analizy jasne jest, zostało to bardzo jasno przedstawione, iż wyłącznym dystrybutorem samych maszyn był amerykański potentat, dostawca sprzętu hazardowego firma G-Tech. W dalszym punkcie tej analizy czytamy: autorem najważniejszych zmian legislacyjnych był prawnik Totalizatora Sportowego pan Grzegorz Maj. W innym miejscu tej samej analizy czytamy, że to były kandydat PiS na posła i bliski przyjaciel premiera Przemysława Gosiewskiego. Wraz z prezesem Totalizatora Sportowego Jackiem Kalidą wykorzystywali, uwaga, wsparcie polityczne szefa Komitetu Stałego Rady Ministrów Przemysława Gosiewskiego i zamknęli usta sprzeciwiającym się sporej części zmian merytorycznych specjalistom z Ministerstwa Finansów, nadzorowanym przez wiceministra finansów Mariana Banasia. Dalej czytamy. Doszło do spotkania premiera Jarosława Kaczyńskiego i Przemysława Gosiewskiego, na którym wiceminister Banaś otrzymał polecenie by nie sprzeciwiać się zmianom proponowanym przez Grzegorza Maja i Jacka Kalidę. Dalej czytamy. Jedyną osobą, która podczas prac zespołu, który przygotowywał nowelizację, sprzeciwiała się zmianom proponowanym przez pana Maja Kalidę, była pana Anna Cendrowska, kierująca jako wicedyrektor Departamentu Służby Celnej pionem gier losowych, która prosiła, aby jej uwagi były ściśle, ściśle protokołowane jako głos odrębny. Dalej pisze Mariusz Kamiński. Już sam tryb przygotowania tej nowelizacji budzi bardzo poważne wątpliwości. Normalnie rządowy projekt powinien zostać przygotowany przez urzędników Ministerstwa Finansów pod kierownictwem Anny Cendrowskiej, podlegającej wiceministrowi Marianowi Banasiowi. Ten punkt rzuca szczególne światło na niedawne jeszcze doniesienia, o których Państwo też mówiliście, o tym, że Przemysław Gosiewski w sposób ekstraordynaryjny wprowadził pod obrady projekt ustawy hazardowej poza procedurą w Ministerstwie Finansów. Ktoś przyniósł Przemysławowi Gosiewskiemu projekt ustawy, aby Przemysław Gosiewski inną drogą wniósł pod obrady rządu, nie wiadomo skąd, teraz już wiemy skąd, projekt nowej ustawy hazardowej. Zamiast normalnej ścieżki legislacyjnej, pisze Mariusz Kamiński dalej, pozwolono, by najważniejsze zmiany legislacyjne zostały przygotowane praktycznie przez jeden z podmiotów działających na rynku hazardowym. Kilka stron dalej czytamy, iż zgodnie z obowiązującą umową Totalizator Sportowy i firma G-Tech, ten amerykański potentat hazardowy, zgodnie z ich umową wideoloterie będą musiały być prowadzone na systemie i oprogramowaniu firmy G-Tech. Zatem, proszę Państwa, pojawia się kilka bardzo istotnych pytań. My nie osądzamy, kto jest winny, kto niewinny. Potwierdzamy tylko to, że mieliśmy absolutną rację, kiedy prosiliśmy Sejm o to, aby zbadać całość procesu legislacyjnego. Od SLD przez PiS po Platformę. W związku z tym dzisiaj chcemy zadać publiczne pytanie, moim zdaniem istotne, Państwo zapewne będziecie mieli podobną opinię. Czy Mariusz Kamiński w czerwcu 2007 roku poinformował ówczesnego swojego przełożonego, premiera Jarosława Kaczyńskiego, o tym, że przygotował taką analizę? Czy poinformował go, że sam Jarosław Kaczyński mógł być, być może nieświadomie, uczestnikiem nielegalnego lobbingu na rzecz amerykańskiego dostawcy sprzętu hazardowego, uczestnicząc w spotkaniach, którym uciszał, jak pisze Mariusz Kamiński w swoim dokumencie, urzędników Ministerstwa Finansów? Czy Jarosław Kaczyński został o tym fakcie poinformowany? Jeśli tak, To czy wyciągnął wobec ludzi albo podejrzanych osób jakiekolwiek konsekwencje? Jeżeli nie wyciągnął takich konsekwencji, bo to jest pytanie w zasadzie retoryczne, bo wiemy, że nic takiego się nie stało, to w związku z tym, czy Mariusz Kamiński chronił Jarosława Kaczyńskiego w całym tym procesie legislacyjnym, nie informując albo dostarczając mu informacje, na podstawie których nie podejmował żadnych działań? Czy w związku z tym inicjatywa Mariusza Kamińskiego w sierpniu 2009 roku, kiedy przychodzi do prezesa Rady Ministrów pana Donalda Tuska i informuje go o potencjalnych nieprawidłowościach przy tworzeniu prawa hazardowego, nie stoi w sprzeczności z jego działaniem w czerwcu 2007 roku? Jak to się stało, że Mariusz Kamiński w czerwcu 2007 nie informuje swojego przełożonego, że mogą być nieprawidłowości, a w lipcu 2009 informuje przełożonego, że mogą być nieprawidłowości? Czy w związku z tym premier Tusk, który podejmuje działania naprawcze, wyjaśniające, sprawdzające w sierpniu 2009 roku, działa poprawnie na tle swojego poprzednika, który w czerwcu 2007 roku nie podejmuje żadnych działań? To są bardzo ważne pytania z punktu widzenia wyjaśnienia całości afery hazardowej, która okazuje się, że może mieć korzenie dużo, dużo głębsze, również w rządzie Jarosława Kaczyńskiego. Na tym tle wydaje się, szanowni państwo, absolutnie uzasadnione żądanie, aby na posiedzeniu Komisji Śledczej doszło do konfrontacji Jarosława Kaczyńskiego, byłego prezesa Rady Ministrów, który zgodnie z analizą Mariusza Kamińskiego brał udział w pracach nad nowym prawem hazardowym, właśnie z byłym szefem Centralnego Biura Antykorupcyjnego, panem Mariuszem Kamińskim. Wydaje się taki wniosek absolutnie uzasadniony. Dziękuję bardzo.